A w studiu witam już wyjątkowego przystojniaka rasy border collie,
Co to? Co to?
czyli Zipa. Cześć, Zip.
Tak?
No witam cię <laughs> bardzo serdecznie. Fajnie, że wpadłeś do naszego studia razem ze swoją właścicielką Moniką Palacz.
Dobry wieczór.
<laughs> Zip to sportowiec pełną gębą, chociaż chyba właściwsze byłoby określenie pełnym pyskiem. Jak trafił do ciebie, jak rozpoczęła się jego kariera sportowa?
No to akurat był zaplanowany zakup, bo chciałam mieć psa do sportu. Fakt, że planowałam psa za 3 lata i trafił mi się od razu. <laughs> Jak tylko decyzja padła, kupuję psa za 3 lata. Za tydzień już wiedziałam, że trafia do mnie border collie i był to Zip.
A jak rozpoczęła się jego kariera sportowa?
A już za młodu, <laughs> jak był szczeniakiem, zaczął biegać za talerzykami frisbee. Ja zupełnie nie wiedziałam, o co chodzi, na czym to polega i jak się tym rzuca. A Zip doskonale sobie radził i nadrabiał za mnie. Wystartowaliśmy w pierwszych zawodach już w kategorii dla młodych psów i Zip musiał wygrać, bo ja <laughs> 9 miesięcy.
Ile wtedy miał? 9 miesięcy już w zawodach startował, no pięknie.
Tak, to już tej kategorii nie ma, kiedyś była dla młodych psów.
Teraz Zip to facet w kwiecie wieku, ma 6 lat. Czy to jest optymalny wiek na osiąganie najlepszych wyników sportowych?
Jak najbardziej tak, chociaż myślę, że troszkę wcześniej to jest ten
Czyli już niby ten najlepszy okres, no ale to trening czyni mistrza.
najlepszy okres, tak. Ale tak.
Powiedz mi, w jakich konkurencjach Zip czuje się najlepiej?
Zip czuje się najlepiej w dog frisbee, w agility i w dog divingu.
Mhm.
<laughs>
No dobra, fajnie, wymieniłaś 3 konkurencje, a teraz po kolei. Dog frisbee polega na?
Dog frisbee polega na rzucaniu psu talerzyków frisbee. Frisbee takie okrągłe, myślę, że słuchacze wiedzą, o co chodzi. Gdzieś tam w parku widzieli. I taki pies lata w powietrze za tymi talerzykami, łapie i tworzymy z tego freestyle.
Odbija się od pleców właściciela, wskakuje na ręce, inne cuda wyprawia, także to są takie nieomalże sztuczki, prawda?
Odbija się na przykład. Dokładnie, tak, tak.
No druga rzecz, ten tor przeszkód, to też mnie zawsze zastanawiało dla zwierząt, które biegają po jakichś równoważniach, tunelach i tak dalej. Jak ta konkurencja się nazywa?
Agility. Po angielsku oznacza zwinność i faktycznie na tym torze pies musi wykazać się ogromną zwinnością. I to jest mój ulubiony sport, bo wymaga długiego przygotowania technicznego. To jest skomplikowane.
A to jest konkurencja na czas rozgrywana i czy na dokładność?
Na dokładność i na czas.
No a coś, co w ogóle wprawiło mnie w absolutne osłupienie, to były te skoki w dal do wody. No powiedz, jak to wygląda, bo to ja nie wiem, czy gdzieś w Polsce można to zobaczyć. Są takie zawody w Polsce?
Można, można. Od niedawna w Polsce pojawił się ten sport, który pokochałam bardzo, bo Zip pokochał. Trafił do nas ze Stanów Zjednoczonych, a w Polsce mamy te zawody Dwa razy w roku, raz w Poznaniu, raz w Warszawie. Na Polach Mokotowskich u nas można to oglądać.
A są notowane jakieś rekordy, na przykład Polski, Europy, świata, tak?
Są rekordy i jest pies, kolega Zipa, Skipper, który, czy Skippy, <laughs> żebym nie pomyliła, który jest mistrzem Europy w skokach, czyli pobił rekord Europy w dal, skok w dal.
No i ile taki pies może skoczyć?
No Zip skoczył najdalej 8 metrów 25 centymetrów.
8,25 to tak jak wyniki ludzkie. No 8,90 rekord świata Boba Beamona. To w reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy na pewno by się złapał. Kiedy i gdzie możemy zobaczyć Zipa w akcji w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie myślę, że na pokazach w Warszawie w czerwcu. Mamy zaplanowane dwa pokazy na Bielanach, na pewno jeden, drugi nie wiem, czy już mogę zdradzać, pewnie na Sadybie i tam Zip na pewno będzie.
Postaramy się być. A w drugiej części naszej rozmowy porozmawiamy między innymi o tym, jakie psy nadają się do sportu i jak się je trenuje. W studiu Czwórki Monika Palacz i jej pies medalista Zip. Przed chwilą dużo mówiliśmy o twoim psie, a teraz może kilka słów o tobie. Kiedy rozpoczęła się twoja przygoda z psim sportem?
Oj, kilkanaście lat temu. Nie powiem ile, bo skłamię. Nie pamiętam. Dawno.
I nie był to Zip na początku, jakieś inne pieski?
Oj nie, to był Pikuś, kundelek. Pikuś miał 2 lata, kiedy zaczęłam z nim trenować. Wiedzy nie miałam specjalnie żadnej, ale intuicyjnie go szkoliłam i z sukcesami, bo biegał ze mną agility.
No właśnie, powiedziałaś z sukcesami. Powiedz mi, jakie są twoje największe dotychczasowe sukcesy?
A to już <laughs> kolejne trudne pytanie, bo sukcesów jest wiele. Na pewno mam takie ulubione, bo nie powiem największe, ale ulubione, dlatego że mam z nich <laughs> największe puchary <laughs> i zdobią mój pokój. Na pewno <laughs> dlatego są moimi ulubionymi. Z Dog Frisbee, no to był właśnie najlepszy debiut z Zipem. I złoty medal, i srebrny medal z Dog Frisbee na Olimpiadzie Psich Sportów we Włoszech.
Czekaj, możesz powtórzyć?
Pojechaliśmy.
Gdzie?
Olimpiada Psich Sportów we Włoszech.
Jest coś takiego jak Olimpiada Psich Sportów.
Odbyło się to chyba 2 razy, nie wiem czy więcej, ale zorganizowali Włosi taką rzecz.
No, to prawie jak Igrzyska Olimpijskie dla piesków.
Tak, tak, było pełno psich sportów i dużo psów. <laughs>
A inne nagrody? No to są te najważniejsze. Czy jakieś Mistrzostwa Polski są rozgrywane na przykład w Dog Frisbee, Agility czy w tych innych konkurencjach?
Są. Tak, w Dog Frisbee mamy akurat taki system troszkę pucharowy, albo raczej kwalifikacji i potem są finały. W agility mamy typowe Mistrzostwa Polski, są nawet kwalifikacje do Mistrzostw Świata oraz Mistrzostwa Europy i świata. O, <laughs> i Zip się wypowiedział, bo on by chciał.
O, odezwał się. No tak, jak Mistrzostwa Świata, to od razu trzeba.
<laughs>
Jakie rasy psów nadają się najlepiej do sportu?
Border collie. Właśnie to, co tutaj siedzi obok mnie.
A, dokładnie. Słuchaj, jednak żaden pies od razu nie urodzi się sportowcem. Jak należy rozpocząć tresurę, chociaż właściwie chyba powinienem powiedzieć nie tresurę, tylko trening.
<laughs> Dokładnie. Trening, szkolenie, układanie, motywowanie psa, bo zaczynamy od motywowania, od tego, żeby pies chciał z nami pracować. I głównie uczymy się my, ludzie, pracy z psem.
I to jest chyba nie tylko wyuczenie go różnych takich trików, ale jakieś takie dodatkowe zgranie między wami, bo wy tworzycie przecież drużynę na tych zawodach.
Tak, tak. Tworzymy drużynę, dlatego trenujemy tak naprawdę każdego dnia, codziennie. Porozumiewanie się z psem na co dzień.
No właśnie się porozumiewamy z Zipem.
<laughs> Karmienie.
Cały czas się tam odzywa.
Tak.
Widzę, że już nie może wytrzymać, ale ja jeszcze muszę ci zadać jedno pytanie. Czy psy lubią trening, czy traktują to jak ciężką pracę?
Uwielbiają. O to chodzi właśnie, żeby pies to kochał, właściciel to kochał. Nie można psa zmuszać. Jak pies nie chce, to nie. Albo coś z sobą musimy zrobić, <laughs> żeby chciał.
Ale słuchaj, niektórzy mogą sądzić, że tak intensywny trening, no to w jakiś sposób odbija się na zdrowiu psów. Jednak twój poprzedni pies, Pikuś, zdaje się zaprzeczać, gdyż dożył no słusznego wieku. Ma już, zdaje się, 15 lat, tak?
Żyje cały czas, ma 15 lat i jest w dobrej kondycji cały czas.
A gdyby ktoś z naszych słuchaczy chciał dowiedzieć się więcej o psim sporcie, tobie i Zipie, to gdzie ma szukać informacji?
Można mnie znaleźć na Facebooku. Wpisuje się Pieski Start. Taka sama jest strona internetowa pieskistart.pl. Zapraszam, można do mnie pisać bezpośrednio.
A gośćmi strefy sportu byli dziś Monika Palacz i jej pies Zip. Zip, powiesz cześć? No do widzenia?
Zipku, daj głos. O, chyba.
Teraz nie powie.
Daj głos. O.
No, to cześć Zip. Dziękuję wam bardzo za wizytę w studiu.
<laughs> Dziękujemy.